Siemanko, dziś pokażę Wam, jak zbudować domowe studio za pomocą trzech lamp od marki PRO STUFF. Nasze główne światło to najnowsza lampa od marki PRO STUFF MVL S100. Jest bardzo mała, kompaktowa i daje bardzo dużą moc. Kolejną lampą będzie miecz świetlny LS3, w której możemy wybrać swój ulubiony kolor i warto wspomnieć, że ten miecz jest bezprzewodowy. Do nadania kontry użyjemy już wspomnianej lampy MVL S100, w której możemy sobie wybrać temperaturę zimną lub ciepłą. Tak wygląda efekt nagrywania przy zwyczajnym świetle bez używania lamp, a teraz Wam pokażę, jak wygląda z. Na początek wyłączymy sobie światełko. Odpalamy na początek lampę LS3, naszą konturówkę i główną lampę. Tak wygląda końcowy kadr. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba.